Cześć, z tej strony Janusz, witam Was na kanale Bush Brothers. Wybrałem się nad Wisłę, na nasz stały obóz, nakręcić dla Was nowy filmik, o czym to opowiem za chwilę. Mamy pierwszego kwietnia, jest piękny, ciepły dzień. No i powinienem mieć dobry humor, ale nie mam. Dlaczego? Dlatego, że jakieś mędy postanowiły rozwalić część naszego obozu. Możecie nasz obóz pamiętać między innymi z filmiku, gdzie z Krzychem nocowaliśmy w zimę i gotowaliśmy chili con carne. Zbudowaliśmy dwa łóżka traperskie, no i jedno z tych łóżek rozwalili. Pies ganiał te łóżko. Ludziska. Musieliście zostawić po sobie taki syf? Ciężko było sprzątnąć te puszki i reklamówki. Także zanim opowiem wam, o czym będzie filmik, zabieram się za sprzątanie obozu. Obóz posprzątany, zdenerwowanie już mi trochę przeszło, także mogę wam powiedzieć, o czym będzie dzisiejszy filmik. Mianowicie o tym, jak zrobić łyżkę z drewna własnymi ręcami. Na początku muszę znaleźć odpowiedni kawałek drewna, który posłuży mi do zrobienia łyżki. Myślę, że użyję którąś z żerdek, które pozostały po naszym łóżku traperskim, które rozpierdzieliły wcześniej wspomniane mędy. Tak wygląda mój kawałek drewna. Pamiętajcie, że najlepiej, żeby to było suche drewno, bo potem, gdy będzie schło, może wam popękać. Teraz batonując, obrobię sobie wstępnie mój kawałek drewna.
Tak wygląda wstępnie obrobiony kawałek drewna i teraz narysuję sobie na nim pożądany kształt łyżki. Mniej więcej tak. To też tam nie ma, wiecie, jakiegoś większego znaczenia, bo będziecie kształt regulować podczas strugania po prostu. Teraz wykorzystam nóż łyżkowy Mory do wydrążenia tak zwanej komory zupnej. Myślę, że coś takiego wystarczy. I tak chyba jest za głęboka już. Łyżka nie może być za głęboka, bo po prostu będzie wam potem ciężko z niej jeść. Teraz wykorzystam inny nożyk Mory do rzeźbienia w drewnie. Jest to bodajże mora carving sto dwadzieścia. Warto sobie pomagać kciukiem, jest to bezpieczniejsze, ruchy są bardziej pewne i stabilne.
No i tak z grubsza wygląda moja łyżeczka. Można śmiało już nią jeść, ale żeby było bardziej estetycznie, obrobię ją papierem ściernym. W około czterdzieści minut zrobiłem taką łyżeczkę. Czas ją przetestować. Rozpalę ognisko i zrobię coś do jedzenia. Poszukam jakiejś rozpałki. Łyżka działa. I powiem wam, że nawet taki gorący kubek jedzony taką łyżką smakuje o wiele lepiej. <laughs> Moi drodzy, pokazałem wam jeden ze sposobów, jak zrobić łyżkę z drewna. Tak naprawdę potrzebny nam jest do tego tylko scyzoryk, bo komorę zupną, jeśli nie mamy noża łyżkowego, możemy sobie wypalić żarem z ogniska, a potem scyzorykiem tam wyskrobać kształt łyżki. I, i na pewno ta łyżka będzie spełniała swoje zadanie. Naprawdę to nie jest trudne, zachęcam was do tego, żebyście sami spróbowali, bo da wam to wiele satysfakcji. Fajnie jest stworzyć coś z niczego. No i a propos tego, co było na początku. Jeśli zobaczycie ludzi, którzy śmiecą w lesie czy gdziekolwiek indziej, zwróćcie im uwagę. Dbajmy o swoje środowisko, tak, otoczenie, tak żeby w takim miejscu jak na przykład to, w którym ja teraz jestem, mogły też mile spędzić czas inne osoby. A nie przychodzę i muszę zbierać śmieci i się na to, że jakieś debile zrobiły tutaj bajzel. Powoli zwijam obozowisko i zabieram się do domu. Muszę tu jeszcze ogarnąć e, dokładnie po tych debilach, bo jutro przychodzę tu z ekipą i chciałbym, żeby było czysto. No i cóż, jeśli chcecie wspomóc rozwój naszego kanału, to ocencie i skomentujcie ten filmik. E, jeśli jeszcze nas nie subskrybujecie, to zróbcie to, jeśli nie chcecie, żeby ominęły was kolejne filmy. A ja się z wami żegnam i do następnego. Cześć!